Kim jest dziecko? Dziecko to jest ekspert do zabawy. To jest taki człowiek, który jest jeszcze niesprawiedliwy. Pełna. Nie Niespełna czego? Umysłu, a poza tym jeszcze nie mają prawa jazdy, tak jak inni już. Nie mają naprawdę pełnej wartości. Czy nie masz pełnej wartości? No ja mam, bo ja już dużo umiem, ale moi koledzy to ja nie wiem, czy mają. Raczej chyba nie. Dziecko to jest taki mały upieltywiec. Dopiero jest się dorosłym, kiedy się skończy 18 lat. I jest to jakaś różnica? W zachowaniu tego dorosłego, a tego dziecka? Dorośli zadzie się siekują w majki, od dzieci. Dorośli mogą sobie zalabiać, a dziecko jest darmo z jadem. Ja to nie wiem po co ludziom dzieci. No właśnie, a po co dorosłym dzieci? Dzieci. Po to, żeby pracowali na emeryturę albo żeby im się opiekowali na starość. A w jaki sposób dzieci mogą opiekować się rodzicami na starość? Mogą ich wysłać do domu starców. Przecież to nie kosztuje tak drogo. Dzieci chcą być dobrzy dla rodziców, więc mogą im posyłać parę. A dzieci muszą świętować dzień dziecka. Dlaczego muszą? Bo im się to po prostu należy. Mają ciężkie życie, a bym... dzieci by bardzo chciały obchodzić taki swój dzień. To przecież zawsze mają swoje dni, bo zawsze rządzą dziećmi. To nie mogą dzieci tak sobie troszeczkę porządzić. To jest prawie jedyna przyjemność w roku jeszcze może urodziny. A czy dzieci lubią być dziećmi? Ja nie lubię, bo mam naprawdę ciężkie życie. A dlaczego nie lubisz? Ja musiałam mieć już swój samochód i mi się znudziło przecież już być dzieckiem. Ile można? Kasiu, a ile ty masz lat? Ja już mam sześć i pół. No po mnie to tak wszystko jedno, ale ja bym wolała być już dorosła. A ja nie. Bo chcę się bawić moimi zabawkami, a nie tam pracować na jakieś pieniążki. A co dorośli powinni robić, aby dziecko miało bardzo szczęśliwe dzieciństwo? Nie powinni pyskować do dzieci, wtedy by dzieci nie miały ciężkiego bardzo życia. Dorośli to powinni tak kochać dzieci tak od serca. Tak naprawdę, a nie tylko na niby.